Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale, a może po raz pierwszy i w kolejnym dniu mojego wyzwania. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście, że tutaj jesteś. Naprawdę mega mnie to cieszy. Każdego dnia dostaję od Was wiadomości, jakieś sygnały o tym, że jesteście, oglądacie, słuchacie. To jest dla mnie super informacja. I dzisiaj też dostałam bardzo miłą wiadomość od jednej z Was, mówiącą o tym, że na te moje nagrania można czekać nawet jak na serial. Super porównanie, cieszy mnie to przeogromnie. I co jeszcze dla mnie ważniejsze, że odczuwalne jest to, że nie nagrywam tych wszystkich wypowiedzi hurtowo, taśmowo i faktycznie tak jest. Przynajmniej do tej pory jestem tutaj każdego dnia prawie w czasie realnym i dzielę się tym, co gdzieś ze mną jest, co od jakiegoś czasu czy danego dnia jakoś w moich myślach się pojawia, co mi towarzyszy. I dzisiaj też tak było. Miałam zaplanowany już właściwie temat, ale nagrywam to właśnie w dniu Święta Niepodległości. Wracałam tramwajem do domu i usłyszałam jednym uchem pewną rozmowę i jedno zdanie, które tak mocno mi się wbiło. I to zdanie zainspirowało mnie do tego, żeby zmienić plan na dzisiaj i powiedzieć o czymś zupełnie innym. Uznałam, że to jest naprawdę dzisiaj dużo ważniejsze. Nie ma znaczenia to, w jakim kontekście to zdanie padło, ale zdanie, o którym mówię, brzmiało mniej więcej: ja na jej miejscu na pewno bym tego nie zrobiła. I natychmiast włączyła mi się czerwona lampka i pomyślałam, tak, muszę dzisiaj o tym powiedzieć, to jest dzisiejszy temat. Dlaczego? To zdanie, które myślę w różnych podobnych wersjach możemy wypowiadać do kogoś, czy czasami nawet gdzieś w myślach, tylko do siebie. Ja na jej miejscu, na jego miejscu na pewno bym to zrobił, albo na pewno bym tego nie zrobił, nie zrobiła. To jest coś, co my z taką lekkością i łatwością rzucamy, stwierdzamy i z takim stuprocentowym przekonaniem, że mamy rację. I myślę też sobie, że łatwo je wypowiadamy, kiedy nie znamy zbyt dobrze osoby, w której miejscu mielibyśmy się postawić, albo kiedy ta osoba niekoniecznie jest nam bliską. Jeszcze łatwiej jest powiedzieć to zdanie, kiedy mówimy o kimś, kto na przykład zrobił nam krzywdę. Wtedy to już pada z totalną lekkością. Jesteśmy przeświadczeni, że my względem nas na pewno przecież nie postąpilibyśmy tak, jak ta osoba to zrobiła z nami. No i tutaj może Cię rozczaruję, jeśli powiem, że absolutnie nie masz racji. Absolutnie nie masz racji. I to zdanie jest też dla mnie ważne o tyle, że właśnie z tym zdaniem najczęściej pracuję w każdej sesji z moimi klientami. I nie ma znaczenia tutaj to, czy w danym rodzie pojawiają się historie pełne żalu, pretensji, jakichś roszczeń, złości, zarzutów. Nie w każdym się to pojawia, a przynajmniej nie zawsze jest to świadome, ale często przecież wydarza się tak, że rzeczywiście ktoś celowo czy nie wyrządził nam jakąś krzywdę. I bardzo łatwo jest postawić się w pozycji ofiary. To jest super łatwe, kiedy my przerzucamy tę winę na drugą stronę. Ale to jest tylko jedna część tego całego kontekstu, o którym chcę mówić, bo właśnie w tym momencie, kiedy ktoś nas atakuje, kiedy ktoś nam wyrządził krzywdę, to zdanie bardzo łatwo jest wypowiedzieć, że ja na pewno zrobiłbym to inaczej niż ty. To zdanie jest najbardziej niebezpiecznym zdaniem, które prowadzi nas po pierwsze do budowania jeszcze mocniejszego naszego ego, a co za tym idzie, do budowania tego dualizmu, od którego jako istoty duchowe powinniśmy tutaj uciekać. Dualizm, czyli coś jest dobre, coś jest złe, ja tu segreguję, oceniam, rozdzielam, cieniuję. Coś, co jest tylko widoczne z mojej perspektywy. Dlatego ta dualność tak naprawdę nam nie służy, niczemu nie służy, żadnym naszym lekcjom, naszemu rozwojowi kompletnie nie służy. I gwarantuję Ci to, gdybyś Ty z kompletem doświadczeń osoby, która nawet wyrządziła Ci ból, krzywdę, jakieś potężne zranienie, gdybyś Ty był na miejscu tej osoby, gdybyś Ty była na miejscu tej osoby, na pewno postąpiłbyś i postąpiłabyś tak samo jak ta osoba. Wiem, jak trudno jest to sobie wyobrazić, bo przecież Jak można odwrócić to myślenie? Ja jestem tutaj, ty jesteś tutaj i to ty wyrządzasz mi coś przykrego, a ja mam myśleć, że rzeczywiście ja zrobiłbym to samo, będąc tobą? Tak, gwarantuję ci, że tak. Dlaczego? Po pierwsze, ty nie możesz mieć pojęcia o tym, czym jest bycie tą osobą, co to znaczy być w jej położeniu, co to znaczy być w jej doświadczeniu, co to znaczy czuć to wszystko, mieć to wszystko w całym bagażu doświadczeń, wrażeń, emocji, wszystkiego, co się składa na życie i oczywiście na jakieś decyzje i działania. Więc mówienie komuś, że ja postąpiłbym, postąpiłabym zupełnie inaczej, jest absolutnym błędem. I nad tym zdaniem ja bardzo często pracuję z moimi klientami, pokazując im, jak łatwo można wpaść w pułapkę właśnie tego wzmacniania, budowania mojego ego i jeszcze większej separacji. Bo przecież naszym celem tutaj, jako istot duchowych, jest uświadomienie sobie, że to nasze rozdzielenie. Ja jestem tutaj, ty jesteś w innym ciele, tam są jeszcze inni ludzie. To są tylko pozory. To jest tylko sposób naszego postrzegania. To jest tylko nasza perspektywa z tego ludzkiego ciała. Tak naprawdę jesteśmy wszyscy jednym. Jak bardzo wzniośle to brzmi, ale naprawdę tak jest. I rzeczywiście, gdybyś ty był na miejscu tego człowieka, który na przykład pozbawił cię pracy, albo cię okradł, albo wyrządził ci jeszcze większą krzywdę, to wiedz, że ta osoba nie robi tego tylko dla jakiejś satysfakcji bądź bez żadnego uzasadnienia, ale robi to, ponieważ jej bagaż doświadczeń, jej rany są właśnie tym, co być może kieruje ją do tego kroku. Nie możemy i nie powinniśmy oceniać nikogo, jego sposobu postępowania, ponieważ nie mamy tak naprawdę o tym pojęcia. I na tym polega cała sztuka stawania w pozycji drugiej osoby. Na tym polega taka prawdziwa empatia, duchowa empatia. Uważam, że to również jest jeden z takich milowych kroków do poszerzania naszej świadomości, do wychodzenia z tej naszej perspektywy i spojrzenia z dystansu na siebie, na swoje życie i na wszystko, co się dzieje.
w tym planie, który masz tutaj na ziemi. Spróbuj powiedzieć gdzieś w myślach, w jakiejś medytacji, a może po prostu w dzienniku, powiedz to osobie, która właśnie wyrządziła Ci krzywdę. I powiedz jej inne zdanie. Powiedz jej: ja na Twoim miejscu zrobiłbym, zrobiłabym to samo, co Ty. I to nie dlatego, żebyś Ty miał stać się ofiarą. Nie. To służy budowaniu Twojej świadomości, poszerzaniu Twojej świadomości, że tak naprawdę Ty nie jesteś tylko tym, co się zawiera tutaj w Twoim ludzkim ciele. Jesteś czymś dużo więcej. I to, co ta osoba Ci zrobiła, to jest Twoja lekcja, Twoje doświadczenie i nawet jeszcze jej za to podziękuj. Ale nie myśl w ten sposób, że Ty jesteś większy, mówiąc, że na pewno zrobiłbyś inaczej. I z tym Cię dzisiaj zostawiam. Bardzo dziękuję, jeśli dotrwałeś, dotrwałaś do końca. Mam nadzieję, że nie jest to zbyt zawiłe. Jeśli wciąż nie możesz tego zdania przetrawić, zrozumieć, może z nim po prostu pobądź. Może posłuchaj tego jeszcze raz, później, za jakiś czas. Albo spróbuj sobie posiedzieć z tym zdaniem i pomyśleć. Jestem ciekawa Waszych opinii i bardzo mnie ucieszy to, jeśli podzielicie się w komentarzu własnymi przemyśleniami. Będzie mi bardzo miło, jeśli potwierdzicie, że jesteście, że byliście dzisiaj też. A tymczasem pięknego wieczoru, pięknej celebracji tego Dnia Niepodległości. Niech niepodległy będzie też nasz duch. I widzimy się jutro bądź w kolejnych dniach. Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia.